Cześć! Dzisiaj Wam pokażę y, mieszkańców y, moje, mojej tej, mojego znaczy się łóżeczka. O. I jeszcze wam pokażę mieszkańców, no. I to jest y, myszka taka zabawka, oczywiście to niby tak jest. Tu sobie. Tu jest taka myszka latająca, tutaj jest taka kuleczka, tutaj jest taki, taka piłeczka. A, a ten, jeszcze zapomniałem wam pokazać, gdzie on mieszka. Myszka mieszka pod numerkiem osiemdziesiąt cztery. A, domofon odłączyłem. Pozwolili. Yy, bo to film, wiecie. Yy, ta myszka mieszka pod numerem osiemdziesiąt dziewięć. Ten kamyczek, widzicie taką buźkę? On mieszka pod numerem osiemdziesiąt... Nie. Czekajcie, bo się pogubiłem już. On mieszka pod numerem osiemdziesiąt sześć. osiemdziesiąt... Nie wiem dokładnie pod którym. osiemdziesiąt sześć po prostu. Yy, ta piłeczka mieszka o pod numerem osiemdziesiąt osiem. I jeszcze na moim starym mieszkanku taki chomik, o, to tak od nim można zrobić. I tak wiecie co robi. No to tyle. Strasznie długi filmik wyszedł, nie przedłużajmy.